Siemano, witajcie dzisiaj. E, kolejny poradnik. E, dzisiaj będzie jednak poradnik, zamiast optymalizacja komputera to będzie na, to, na temat e, sprawdzenie specyfikacji komputera, czyli e, w jak najprostszy sposób jednym programem można sprawdzić praktycznie każdy podzespół komputera, jaki jest u nas w komputerze. E, więc moim zdaniem najlepszym programem do tego jest C P U Z, jest to darmowy program, który możecie ściągnąć na dobre programy kropka p l. Dam linka pod, pod e, filmikiem. No i cóż, e, mamy tutaj kilka zakładek. E, pierwsza z nich to C P U, czy tam C P U, jak tam wolicie, jest to procesor. E, nazwa procesora, mm, kod, jaki mamy T D P. E, cóż, co tu jeszcze mamy, na jakiej, na jakiej podstawce on działa, a w jakiej technologii, jaki to dokładnie procesor jest, jakie ma taktowanie na, na stoku, czyli e, te, to taktowanie, które daje nam producent. Mamy tutaj core speed, w moim przypadku zamiast trzy trzy jest tutaj cztery dwa. Został podkręcony mnożnik e, razy czterdzieści dwa. Oczywiście mamy teraz troszeczkę większe obciążenie procesora, ponieważ nagrywam frapsem. Normalnie to działa w spoczynku na jeden chyba sześć, czyli mnożnik razy dwanaście, czy tam szesnaście. E, no i mamy oczywiście tutaj e, te bus speed, czyli nasz, e, prędkość szyny, tak to można tłumaczyć. Czyli po prostu mnożnik razy to daje nam, e, razy mnożnik razy, razy prędkość szyny daje nam po prostu ile wychodzi nam na rdzeniu. Mamy tutaj także cache, jaki mamy w procesorze. Mamy tak samo tutaj kolejną zakładkę, szczególnie może nas interesować jedynie L trzy, w moim przypadku jest to, jest to sześć mega. Mainboard, czyli z, ewentualnie motherboard, jak kto woli, czyli płyta główna, jest to Asus model P, P osiem Z sześćdziesiąt osiem V L E, czy rewizja taka jaka jest, na jakim chipsecie działa. Mamy także tutaj wersję BIOSu, producenta BIOSu i tak dalej. Mamy także szynę, na jakiej działa nam karta graficzna. Memory, czyli pamięć D D R trzy w moim przypadku pojedynczy moduł, który ma cztery giga. Efektywna, efektywna mm, częstotliwość pracy, pracy pamięci to sześćset sześćdziesiąt osiem tam megaherca, czyli ogólnie rzecz biorąc moje pamięci to są tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherce, tak jak są oczywiście mm, na pudełku napisane. Tutaj jest efektywne akurat. Mamy tutaj C L dziewięć, czyli opóźnienia. No i cóż, e, kilka rzeczy, które już nie szczególnie nas, nas powinny interesować. S P D, czyli pojedyncze sloty na płycie głównej. E, w moim przypadku na slocie trzecim tylko jest pamięć zamontowana. E, mamy tutaj wszystkie taktowanie, tak inne takie pierdoły. No i oczywiście part number, czyli e, dokładna nazwa naszych pamięci.
No i grafik w moim przypadku jest to już troszeczkę zużyty dziewięć osiemset G T od Nvidii. E, cóż, szczerze mówiąc, mam zamiar ją wymienić, ale na razie jeszcze nie wiem kiedy, ponieważ no troszeczkę też pieniążków mi brakuje na tą, tą grafikę, no ale cóż. Mamy także tutaj e, wielkość pamięci, jak i e, przepustowość. No i cóż, e, moim zdaniem chyba to na tyle. Jeśli ktoś miał pytania na temat zasilacza, jaki jest w komputerze, e, tam zrobię inny poradnik, od razu mówię, zasilacza nie da się sprawdzić z, za pomocą żadnego programu. E, jedynie możemy to sprawdzić fizycznie. Kiedyś wam to pokażę, może nawet niedługo. Dobra, z mojej strony to wszystko, cześć.